Podczas twórczych wakacji, które trwają w Centrum Działań Twórczych w Lubinie, nie można narzekać na nudę. Dla dzieci i młodzieży przygotowano mnóstwo ciekawych zajęć.
Mamy malarstwo, mamy rysunek, mamy fotografię, gdzie dzieci mogą się nauczyć kadrowania. E, Mamy zajęcia z jogi, które wyciszają nasze dzieciaczki, ale mamy też takie atrakcje jak wyjście do kręgielni, wyjście do zoo całodzienne, gdzie tam mają e, warsztaty edukacyjne plus fantastyczne naleśniki.
Lowimy dzisiaj meduzy. Jutro idziemy na kręgle. Myślę, że bardzo będzie jutro fajnie.
Robię tutaj plastykę. Robimy dzisiaj meduzy i, i mieliśmy na początek jakby takie fajne zajęcia i te, na trzecie zajęcia będziemy mieli jogę.
Trzeba mieć jakiś duży karton, który będzie przecięty, pokolorować go, żeby ładnie wyglądał i na koniec sam zawiązać sznurki. Jest bardzo fajnie, różne rzeczy robimy.
Nowością w tym roku są zajęcia z jogi. Najpierw dzieci się wyciszają, a później pobudzają artystycznie. Swoją kreatywność rozwijają również podczas zajęć z fotografii.
Mają okazję e, tak naprawdę zobaczyć, czym jest studio fotograficzne. Wyciągnęliśmy im parę lamp, e, także no, głównie będą się bawić tą fotografią, wykorzystywać ją e, jako narzędzie do obrazu, do tworzenia obrazu. Będziemy się bawić światłem, będziemy wykorzystywać błysk w fotografii, będziemy zamrażać ruch, będziemy tworzyć duchy, malować światłem, także będzie dużo więcej zabawy, e, jeżeli chodzi o fotografię.
Robimy zdjęcie, smok na wakacjach w górach. Bierzemy my aparat i bierzemy różne rzeczy i robimy zdjęcie. Mega fajnie. Wczoraj było fajnie i dlatego robiliśmy meduza. To mi się spodobało najbardziej.
Każdego dnia na dzieci czekają inne zajęcia. Ponadto wychodzą do kina, a nawet przyjeżdża do nich teatr. Wszystko po to, by kreatywnie spędzić wakacje. Drugi turnus twórczych wakacji w Centrum Działań Twórczych rozpocznie się ósmego lipca.